Siemaneczko, myślę, że mnie słyszycie. Jesteśmy na moim kanale. Tutaj. Jesteśmy na moim kanale. I możemy... Dosyć dużo tych filmów było. Mamy tutaj nawet 7 miesięcy temu, co ja nagrywałem. Nie wiem, co się stało z tym kontem. Ale teraz mogę wam pokazać moje konto. To był mój pierwszy film na YouTube'a na tym kanale. 9 miesięcy temu. 42 wyświetleń, a jeszcze jedna osoba jest 20 subów. 20. Więc dziękuję, że jesteście tyle. Tutaj wczoraj wrzuciłem. To był film na zapas, ale tam czekałem, żeby go wrzucić. I przepraszam ogólnie, że tak duże przerwy robię między tymi. O, ale tu mamy nawet moją nutę. Ogólnie muszę przyznać, że ta nuta była okropna. Ale się starałem. Mamy tutaj Minecraft część pierwsza. Tutaj widziałem na przykład część druga, część trzecia. Część druga, budowanie Minecraft. Minecraft. I mamy tutaj. To był serwer 4 miesiące temu. To był ten serwer. 9 miesięcy temu był ten serwer. Potem to było znowu Minecraft, czyli robiłem takie jakby więzienie. Ja pamiętam ten film jak wczoraj. Czy to było więzienie? Tutaj odblokowałem Lambo. Były jakieś parkury, statek. No, długo mi to zajęło. Szczerze, to dlatego była tak duża przerwa, bo budowałem ten statek jakby, ale już muszę co chwilę patrzeć, bo jakby co powiedzieć, A teraz, jak wrzuciłem wczoraj ten film, ja nie mam 13 levelu, jak widzieliście, tylko ja już mam 30 level. Możemy wejść przez chwilę do Need for Speeda i możecie sami zobaczyć, ale to w kolejnym odcinku, bo dzisiaj by chciałem podziękować za to, że jesteście ze mną przez te długie lata. Jakie lata? 9 miesięcy. No powiem wam szczerze. Jeszcze subskrybujcie te kanały, które widzicie, spoko kanały. Macie tutaj taki kanał i taki. Obydwie. Oczywiście mamy zezwolenie, żeby to wszystko nagrać. Dostałem pozwolenie, ale to nieważne. Cieszymy się, cieszę się bardzo. My tutaj nawet ten domu, ale tutaj niektórzy to nawet do mnie pisali, ale po filmie zobaczę, bo o tutaj odniosłem wielki sukces. Tutaj odniosłem wielki sukces, 25 komentarzy ponad. No i niektórzy to nawet ode mnie się odcofali. Teraz nie wiem, gdzie są. Zostawili suba i tak tylko sobie
Której ja często tam chodzę.
film odniósł wielki sukces. 2 lutego było tu 8 łapek. Miałem wtedy, nie wiem, z 5 subskrypcji. 8 łapek w górę. Po lekcji wtedy to nagrywałem, bo były wtedy zdalne. Ale nie na lekcji, tylko po lekcji. Miałem dużą przerwę i sobie nagrałem.
Bum.
Ale teraz już są wakacje, więc co będę mówił.
W komentarzach, ja będę się z wami żegnać. Cześć.
Ogólnie ten świat już straciłem. Ten świat już straciłem, ale
Z tej strony.
możemy też zrobić.
Dzisiaj będziemy przechodzić epicką mapę.
Mamy tutaj jakby taki świat. Dobry. Poziomy 4, no.
Trzeci.
Robię tutaj te poziomy.
Ogólnie też.
Następnie tutaj było miasto. I teraz nie będę nagrywał przez telefon, tylko przez, no,
Tak jest.
20 subów i nowa nuta. A się okazało, że było 10 na 10 subów. Jak zawsze fajny film. Teraz już nie daję sobie no. Ale jak chcecie, to ogólnie możecie mi pisać. Listy kanały. Niestety ten kanał nie poleca innych, nie wiem dlaczego. Dyskusje nie będę wchodził, informacje. Właśnie wtedy, 26 stycznia 2020 roku stworzyłem ten kanał. Coś to jeszcze różne kanały. Jak chcecie, to możecie wpadnąć. Nie wiem, co w ogóle ten kanał robi. Tak szczerze. Mamy tu główną stronę tu. I spróbuję tak, następnym razem, kiedy na przykład będę coś nagrywał, to zauważyłem, że w ogóle mnie nie słychać, więc może w ogóle nie będę się odzywał, jak będę nagrywał na przykład Need for Speeda. I odblokowałem 3 butle, kupiłem 3 butle tutaj. Już nie mam dwóch. To jest, nie wiem czemu to jest tak podpisane, ale już ten hit to trochę taki przestarzały, ale nadal go robią i czekam nadal na kolejnego Need for Speeda. No, czekam nadal. Zobaczcie, 4 miesiące temu.
Dobra.
Może włączymy nasz pierwszy film. Zobaczcie.
Oczywiście też mam inne różne gierki.
Cześć, lolel.
Nie tylko tą grę.
Czytam wasze komentarze.
Mam też Robloxa. Jak chcecie, to tam w komentarzu mogę wam podać link
Oczywiście. Czytam wasze komentarze.
do Robloxa.
Jak chcecie, to mogę na nie odpowiadać.
To mój pierwszy pakiet.
A to ja nie wiem, co to jest w ogóle.
O.
Ogólnie tak.
Raz sobie zagramy z innymi, raz ze sam, a raz będziemy wykonywać zadania.
Słyszycie ten głos? Proszę.
To znaczy z innymi.
Nie wiem, czemu to jest zablokowane. Ale jak chcecie, to mogę w końcu wam nagrać. No i co? Możemy przejść do...
Możecie wpisać w komentarzu, czy to Hyundai, czy Honda.
Mamy tu quiz.
Jak chcecie, to nawet dla was mogę odblokować Lamborghini.
Jak chcecie, to też możecie odpowiadać w komentarzach. Chociaż nie wiem czemu, bo może jest taka sytuacja, że włączyli.
No i
Tam jest 30 level. Jak ma na imię się